Hej mordeczki, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Znowu z opóźnieniem, ale niestety w tym roku mój układ odpornościowy totalnie nawala i byłam chora przez 50% zimy. Nie no, przesadzam, ale naprawdę byłam chora chyba piąty albo szósty raz w tym sezonie. Ale jestem i wracam. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, bardzo mi miło, zapraszam, rozgośćcie się. Jest mi niezmiernie miło, że tutaj zaglądacie, no i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Ja nazywam się Natalia, na tym kanale dzielę się ze światem tym, jak nawiguję przez moje życie, mając 28 lat i mieszkając za granicą. Jednym z głównych założeń mojego tworzenia na YouTubie jest pokazywanie życia do bólu prawdziwego. Bez słodko pierdzących i ustawianych kadrów, bo piękne chwile oczywiście, że się zdarzają, ale nie tylko z nich składa się nasze codzienne życie. Dlatego jeżeli szukasz wychuchanych kadrów i estetycznych ujęć, to oczywiście rozumiem to i szanuję, ale od początku daję Ci znać, że może nie być to idealne miejsce dla Ciebie. Jeżeli jednak interesuje Cię content, z którym łatwo możesz się utożsamić, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zasubskrybujesz i będziemy razem próbować nawigować przez ten chaos zwany życiem. A dziś zapraszam Was na odcinek, który chciałam nagrać od pierwszych dni istnienia tego kanału, ponieważ musicie wiedzieć, że wśród moich znajomych jestem znana jako naczelna foodie. Kocham jeść, kocham próbować nowe smaki i odkrywać zagraniczne kuchnie. Wszystkie moje codzienne wyjścia i podróże w większym lub mniejszym stopniu, ale zawsze kręcą się wokół jedzenia. A potem zawsze staram się urozmaicać moje codzienne jedzenie o nowości. Bo let's be honest guys, życie jest zbyt krótkie, aby jeść nudne jedzenie. Musicie też wiedzieć, że na co dzień prowadzę dość aktywny tryb życia. Uprawiam sport, jestem wiecznie zabiegana, mam masę rzeczy na głowie, więc oprócz smaku bardzo ważne jest też dla mnie to, aby dania były odpowiednio skomponowane, zbilansowane, no i zwyczajnie zdrowe. Ale ponieważ nie startuję w zawodach z kulturystyki i też nie jestem zawodowym sportowcem, a w przeszłości zmagałam się też z zaburzeniami odżywiania, to staram się jednak jeść intuicyjnie, stawiam na własną intuicję, a liczenie kalorii zostawiam profesjonalistom. No więc po tym długim wstępie zapraszam do mojej kuchni.
Dzień zaczynam z reguły około 7 i szczególnie zimą staram się rozpocząć poranek od szklanki ciepłego napoju. Obecnie jest to kolagen, ale jeżeli nie mam go akurat pod ręką, to często zastępuję go też wodą z cytryną, świeżą miętą i imbirem. Uwielbiam ten zwyczaj, ponieważ mimo iż musiałam już wyskoczyć z łóżka i rozpocząć dzień, to ten ciepły napój od środka otula mnie taką grubą pierzynką i powoli rozbudza mój układ trawienny. Każdy dzień staram się rozpocząć nauką francuskiego, dlatego o 8 siadam już przy biurku i piję moją pierwszą i często jedyną kawę dziennie, a w końcu po godzinie zaczynam myśleć o jedzeniu. Mam ten przywilej, że w 80% pracuję z domu, więc rano mogę sobie pozwolić na śniadanie z prawdziwego zdarzenia. Zauważyłam, że najlepiej czuję się z rana po śniadaniu bogatym w proteiny. No chyba że idę biegać, to wtedy tylko PB&J. Więc dziś zaczynam od pieczonej owsianki, to jest naprawdę super przepis, a dodatkowo mam poczucie, że jem ciasto na śniadanie. PS. W opisie filmu podaję dokładny przepis. Wykonanie jest banalnie proste, do blendera wrzucamy płatki owsiane, daktyle, odżywkę białkową, masło orzechowe, mleko, sodę oczyszczoną i jajko. Wszystko mieszamy. Konsystencja nie musi być idealnie gładka. Następnie przelewamy masę u mnie do takiej mini foremki do pieczenia. Na wierzchu posypujemy jeszcze kawałkami gorzkiej czekolady, a ja czasem dorzucam też trochę nasion chia. I wrzucamy do piekarnika na 180 stopni na około 20 minut. No i w końcu czas na jedzonko. Jak widzicie, owsianka pięknie wyrosła i jest też super mięciutka w środku, więc wszystko to, czego chciałoby się od takiego ciasta na śniadanie. U mnie ogólnie śniadanie na ciepło to jest absolutny must, szczególnie zimą, dlatego że w mieszkaniu mam z reguły dość chłodno. Ja raczej lepiej czuję się w takiej chłodniejszej temperaturze, jak jest za ciepło, to się rozleniwiam, a dlatego takie śniadanie właśnie na ciepło super rozgrzewa od środka. Sama owsianka w sobie ma dość mało słodyczy, to znaczy jedyne rzeczy, które są tam słodkie, to odżywka białkowa i daktyl. Dlatego zawsze na górę owsianki dodaję sobie coś dodatkowo. Tym razem u mnie, przygotowałam sobie już tutaj, dlatego że jeszcze później Zjed też będzie miał swoją porcję.
A tym razem dodaję sobie bananka i frużeliny. I voilà! Tak prezentuje się moja pieczona owsianka. Wygląda super, a jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. Zobaczcie na tą konsystencję w środku. To serio wygląda jak ciacho. Mi ta słodycz z owoców i dżemu wystarcza, ale jeżeli wolicie bardziej słodkie, to możecie sobie zawsze dodać słodzika do środka albo trochę więcej odżywki białkowej. Moim zdaniem ten balans jest idealny.
Really delicious. It's really, really delicious.
Well, he cannot say anything else, so he's not very trustworthy. But <laughs> I swear to God, it's delicious.
I'm on the way.
And he's on the way to finish it as well.
On the way.
To powinno mi na luzie starczyć mniej więcej do godziny 14 i 15, co jest bardzo ważne, dlatego że akurat dzisiaj planuję skoczyć w przerwie lunchowej na siłownię. No, ale teraz po śniadanku zabieramy się do pracy. <laughs> No witam ponownie. Mamy już porę lunchowo-obiadową. Ja zdążyłam już popracować, pouczyć się francuskiego, byłam na siłowni, no i też porządnie zgłodniałam, więc czas na jedzonko. Staram się jadać mięso maksymalnie raz w ciągu dnia. Dlatego bardzo często, żeby podbić białko, wykorzystuję wszelkiego rodzaju roślinne zamienniki. Dziś będzie to tofu marynowane, to jest akurat w przyprawach Espelette. I zrobimy to w takim stylu azjatyckim. Zaczynamy od umycia ryżu. Ja na moją porcję wykorzystuję zawsze mniej więcej pół szklanki ryżu i zawsze ryż gotujemy w proporcji 1 do 2 z wodą, czyli na pół szklanki ryżu przypada szklanka wody. Wodę delikatnie solę i dodaję kilka kropel oleju sezamowego do smaku. Odstawiam ryż, żeby pomoczył się kilka chwil i w tym czasie zajmuję się tofu. Kroję tofu w kostkę, a następnie obtaczam je delikatnie w mące ziemniaczanej. Może być też kukurydziana. W międzyczasie rozgrzewam patelnię i staram się obsmażyć kawałki tofu z każdej strony tak, żeby były złotawe. Możemy też już wstawić ryż. Ja z reguły włączam ustawienia kuchni na najwyższe, a gdy tylko woda w garnku się zagotuje, to zmniejszam na wolny ogień i ryż sobie tak paruje mniej więcej 15 minut. Do tofu przygotowuję też sos. To będzie taka wariacja na temat koreańskiego sosu z pastą gochujang na ostro. Dokładny opis też macie poniżej. Ja z reguły przygotowuję sobie większą porcję takiego sosu i trzymam w lodówce, żeby mieć go pod ręką, gdy najdzie mnie ochota na takie azjatyckie smaki.
Gdy ryż jest już gotowy, dodaję do niego trochę sezamu, bo to ładnie wygląda. No i serwuję to w miseczce, często dorzucam do tego jakieś warzywo, które akurat mam w lodówce i wszystko obficie obsypuję kolendrą. I małe déjà vu! Widzimy się w tym samym miejscu, w tym samym składzie, ale kilka godzin później. Ale popatrzcie na to. To jest po prostu zdrowie na talerzu. Ja takimi kolorami tęczy po prostu manifestuję nadejście wiosny, która really could not come sooner. Ale co? Mamy tutaj tofu, kolendrę, jajo. Jajo dorzuciłam w ostatniej chwili, dlatego że z reguły robię bez, ale okazało się, że ta porcja tofu była jakaś wyjątkowo mała, więc żeby podbić białko, dorzuciłam też trochę też jajo na... Jakie gotowane? Jajo gotowane, niegotowane, smażone, sadzone. Jezu, jaki miałam przez chwilę po prostu mgłę w mózgu. Jajo sadzone dorzuciłam. No. Ja takie smaki mogłabym naprawdę jeść każdego dnia. Z diety śmieję się, że w poprzednim wcieleniu byłam Azjatką. Wiem, że jeszcze nie spróbowałam, ale jest to danie, które robię naprawdę ciągle, więc doskonale wiem, jak ono smakuje. No i smacznego! No i oczywiście 10 na 10, ale jakby nie ma się co dziwić. Te danie ma w sobie wszystko. Jest słone, słodkie, ma mnóstwo umami, więc po prostu wchodzi jak złoto. Idealny lunch. Cześć misiaczki. Jak widzicie za oknem jest już czas na kolację, ale ponieważ obiecałam Wam, że na tym kanale będziemy ze sobą szczerzy, to mówię Wam, że jest to kolacja kilka dni później. Niestety tak się wydarzyło, że rozłożyło mnie choróbsko i nie byłam w stanie dograć kolacji akurat tego dnia, kiedy kręciłam pozostałe posiłki, więc z ręką na sercu i zgodnie ze wszystkim tym, co sobie założyłam na tym kanale, mówię Wam o tym, ale będzie to kolacja, która jest jakby zgodna z tym wszystkim, co robiłam tamtego dnia na lunch i śniadanie. Będzie to coś zdrowego, szybkiego, super w ciągu tygodnia i tak zapraszam Was do kuchni. Przy okazji dzisiaj jest też pierwszy dzień Ramadanu, więc chłopaki oczywiście już poszczą, a ja z tej okazji zrobię im pyszne tortiki. Jak możecie też zauważyć, w ciągu tych kilku dni choroby przyszedł do mnie mój szerokokątny obiektyw, więc w końcu mogę nagrywać jak prawdziwa vlogerka, a nie jakiś podrabianiec. <laughs> Ale chciałam Wam jeszcze pokazać, zanim przejdziemy do gotowania, trzy rzeczy, które kupiłam dzisiaj po drodze z biura, bo byłam dzisiaj w biurze. W moim ukochanym sklepie z mrożonkami we Francji jest teraz miesiąc amerykański, więc kupiłam kilka rzeczy. W zasadzie tylko jedna z tych rzeczy jest z tego miesiąca amerykańskiego, ale może to być mega pycha. Są to takie Smażone kawałki mac and cheese w panierce. Myślę, że może być to mega pyszne. Jest napisane, jak to się nazywa po angielsku? Mac and cheese style bites. Myślę, że może być to mega dobre. Ale nie będziemy tego dzisiaj robić, spróbujemy sobie tego następnym razem. Ale też wzięłam dwie rzeczy, które są takimi moimi sprawdzonymi rzeczami i to jest taki fondant czekoladowy. Przepyszna sprawa, jeżeli jesteście we Francji, to możecie sobie zajść. Sklep nazywa się Picard. Tu macie na górze, Picard. No i też kolejną rzeczą, jak widzicie, jest serniczek, który też jest przepyszny. W tej wersji amerykańskiej jest sernik z Red Velvet Cake, ale niestety był cały wyprzedany. Więc wzięłam taki klasyczny, który też jest bardzo dobry. No, a teraz zabieramy się za gotowanie, bo chłopaki umrą z głodu. No i czas na mój ukochany posiłek dnia. Ponieważ z reguły w tygodniu jestem zabiegana, ale nie lubię jeść potraw przygotowanych kilka dni wcześniej do pudełek, to moja strategia jest trochę inna. Zawsze trzymam w lodówce gotowe półprodukty, z których mogę przyrządzić coś szybkiego, ale zarazem pysznego i zdrowego. Dziś stawiam na wrapa z warzywami i kurczakiem. Kurczaka miałam już pokrojonego, dlatego dodaję tylko kilka przypraw jako marynatę. Wszystkie warzywa przygotowuję sobie na desce i kroję je w takie kawałki, aby nie były za małe i nie wysypywały się z wrapa, ale też nie za duże, aby tortille można było łatwo zwinąć. Oczywiście sukces takiego wrapa w dużej mierze zależy też od sosu, dlatego koniecznie zawsze dodaję moje ulubione produkty. Aby trochę odchudzić sos, to zawsze robię go na bazie jogurtu i dodaję jako dodatek majonez, ketchup, czosnek oraz świeżą kolendrę. O, ale pycha pachnie. Przy takiej ilości składników ważna jest też technika składania takiego wrapa. Nie chcecie wiedzieć, ile wideo dotyczących burrito obejrzałam, zanim doszłam do wprawy. Wysłałam chłopaków do kuchni, żeby sobie w międzyczasie zrobili swoje tortille. A my najpierw robimy taste testing tych cheese bitesów, dlatego że tak na mnie patrzyły, że stwierdziłam, że jednak dorzucę je sobie <laughs> do tortilli.
Mega dobre. W Burger Kingu mają coś podobnego, jako jedną z przystawek. Żeby Wam pokazać perspektywę, to jest rozmiar mojej tortilli. Ale to jest taki comfort food, który idealnie wchodzi na koniec dnia, szczególnie po takim busy dniu. Ma mnóstwo białka, bo ma w sobie i fetę, i kurczaka. Jest dużo warzyw, a jeszcze jest sos jogurtowy, jest też białeczko. Mnóstwo warzyw, nie tak dużo w sumie węglowodanów, no bo tylko jedna tortilka, więc czego chcieć więcej od życia. No i czosneczek. Sos jest tak mocno czosnkowy, widzieliście. Finalnie dorzuciłam aż 3 ząbki czosnku. Ale czosnek is life. To ja sobie teraz będę kończyła tą moją tortillę w spokoju i dam chłopakom usiąść do stołu. A Wam mam nadzieję życzę smacznego. Mam nadzieję, że czegoś dowiedzieliście się, zainspirowałam Was trochę swoimi przepisami. No i widzimy się w następnym odcinku. Bizu!